Cześć, jestem Agata. Z okazji zbliżającego się Światowego Dnia Wegan, który obchodzony jest pierwszego listopada, chciałam pozdrowić wszystkich wegan, wszystkich sympatyków zdrowego stylu życia oraz podarować Wam w upominku przepis. Przepis na zdrowy i bardzo prosty pudding czekoladowy. W innej wersji, w naszej, będzie to pudding karobowy. Przygotowanie go zabiera bardzo mało czasu, a potrzebujemy do przygotowania puddingu czekoladowego takie składniki jak dwie pomarańcze, najlepiej bezpestkowe, jedno dojrzałe awokado, pół szklanki orzechów nerkowca, trzy łyżki karobu, ewentualnie kakao, jedną łyżkę wiórków kokosowych oraz dwie łyżki syropu z agawy lub syropu klonowego. Nasz pudding przygotujemy w blenderze. Przygotowany przeze mnie pudding jest, jak widzieliście, prosty w przygotowaniu i zaliczamy go do tak zwanego zdrowego słodkiego. Nie zawiera białek zwierzęcych, nie zawiera cholesterolu i nie zawiera także cukru. Zachęcam, wypróbujcie i odżywiajcie się zdrowo. Pozdrawiam wszystkich wegan i wszystkich sympatyków diety wegańskiej.